Bruno Jasieński, But w butonierce, Trupy z kawiorem. Dedykacja pani Jance Grudzińskiej. Pani palce są chłodne i pachną jak opium. Takie małe półtrupki, anemiczne i blond. Marzą o kimś, co by ich w pocałunkach utopił, jak w odymce błękitnej papierosa Piedmont. Na nietkniętą serwetę coś bezgłośnie opadnie, białe astry w flakonach umierają przez sen. Pani milczy tak cicho, melodyjnie i ładnie, jak w najlepszych preludiach lunatyczny Verlaine. Może smutek zielony z twarzą negra z Zambezji owachlarzył dziś panią, otuloną w półzmrok? Pani słuchać chce moich egzokwintnych syntezji, tak, jak pije się z kawą jakiś kordial Medoc. Jednak pani nie lubi przecież rzeczy zbyt ostrych, a czyż można być zawsze dżentelmenem par force? Za minutę przyniesie nam szampana i ostryg lokaj z twarzą wyblakłą i pomiętą, jak gors. Zresztą stać mnie dać nawet własne serce na rożen, jeśli z niego przyrządzą apetyczne file. Pani pachnie dziś cała ostrygami i morzem, a ja kocham tak morze, zapłakane we mgle. Za szybami ponurych, zieleniących się okien pierwszy brzask się przeczołgał, znieruchomiał i legł. Pani dzisiaj jest chora. Pani płakać chce. Shocking! Wypłowiałe kotary słyszą wszystko. Jak szpieg. Pani widzi w drobnostkach zaraz ton psychodramy. Chwile życia są kruche i słodkie. Jak chrust. Czy dlatego, że my się par exemple nie kochamy, nie możemy całować swoich oczu i ust? A ja chcę dzisiaj pieścić pani piersi bez bluzki. Chcę być dziko bezczelny i mocny jak tur. Pani dużo ma w sobie z rozpalonej zuluski. Pani usta się śmieją i mówią toujours. Pani dzisiaj się marzy jakiś sen o wikingu, purpurowe ekscesy niewyspanej Ninon. Takie jak pani bierze się w pędzącym sleepingu na poduszkach pluszowych, rozebraną i mdłą. I wsysając się w piersi pani ostro mdły zapach, w końcach palców poznaje się budzący się wstręt do tych kobiet, co dają się na brudnych kanapach, karmelkowo lubieżne i pokorne, jak sprzęt. W pani spazmach być musi coś z sapiących ekspresów, pani nogi falują tak lubieżnie i zło. W pani mieszka księżniczka księżycowych ekscesów i członkini zrzeszenia dla dam comme il faut. A chce pani? Zerwiemy raz z tą wszystką hołotą, polecimy na oślep w samochodzie jak w śnie. U podjazdu na dole niecierpliwi już motor, ofutrzony mój szofer w swoim czarnym pince-nez. Zeskoczymy po stopniach i zatrzasną się drzwiczki. Wszystko zmiesza się razem. To co? To co przed i co po? Z pocałunków na rękach będziesz mieć rękawiczki i z musonu rajera na swoim chapeau.
Zatwostepią latarnie w oszalałym rozpędzie, zamigocą się domy i osuną się w dół. Pójdą słupy i słupy i kosmate gałęzie samym lotem z łoskotem rozcinane przez pół. A w ustronnym salonie, kiedyś późno wieczorem, kiedy będzie znów jasno i wesoło i źle. Blady lokaj we fraku nasze trupy z kawiorem poda sennie na tacy wytwornemu milie.